Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj naboje do syfonu, e, oczywiście do syfonu bitej, z bitej śmietany. Dzisiaj pokażemy zestaw, jak widać są różne zestawy. Dzisiaj pokażemy zestaw sześcio, e, sześcioczęściowy. Jak widać są to naboje N dwa O, specjalnie do bitej śmietany. Są zapakowane sześć, paczka sześcioczęściowa z sześcioma nabojami jest tak zapakowana w taki ładny blister. Naboje są oczywiście dostępne na naszej stronie kupujesz kropka p l w rewelacyjnie dobrej cenie. Serdecznie zapraszam. Również można kupić u nas jakiś syfon do, do tego lub inne akcesoria. Więc tak jak mówię, to jest zestaw sześcioczęściowy. Na innych naszych wideopokazach można zobaczyć, jak wygląda zestaw dziesięcio-, dwudziesto pięć, dwudziestocztero i pięćdziesięcioczęściowy zestaw naboi. Serdecznie zapraszam do zakupów i